Dzień dobry, z tej strony Bartek Baranowicz, salon meblowy e-globart Meble w Bydgoszczy. Chcieliśmy Państwu pokazać nowość na naszej ekspozycji. Jest to meblościanka SOLIDO. Tym razem zaprezentowana jest w połączeniu białego połysku, który jest na frontach, oraz sosny, sosny norweskiej. Często w zapytaniach, które mamy pod naszymi postami, pytacie Państwo, jak mebel wygląda w rzeczywistości. Nie wszyscy ze zdjęć, które są na naszych stronach, widzą dokładnie, jak to wygląda. Otóż jest to, jest to zestaw dokładnie pokazany w rzeczywistości. Składa się z bardzo dużej, przestronnej witryny, wyposażonej w dwie oświetlone półki, z witryny niższej z jedną oświetloną półką. Ma bardzo elegancką, funkcjonalną szafkę R T V. Do zestawu u nas tutaj nie, nie, nie zawieźliśmy, ale do zestawu jest również półka, na której można położyć książki bądź inne elementy. Mebel przygotowany jest w paczkach do samodzielnego, do samodzielnego montażu. Dostarczamy meble na terenie całej Polski i zajmuje nam to bardzo, ale to bardzo mało czasu. Zapraszamy do tego, żeby odwiedzić naszą stronę, zainteresować się tym produktem bądź innymi, które pokazujemy. Dziękuję.